Witajcie kochani w kolejnym filmiku, w którym odpowiadać będę na Wasze pytania, ale zanim zacznę, chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, jeśli masz pytanie i chcesz uzyskać odpowiedź jeszcze tego samego dnia za jedyne 40 zł, to napisz do mnie na adres mailowy tarocistkaewelina@gmail.com, a ja odpowiem Ci na Twoje pytanie w wiadomości głosowej na WhatsApp lub Messenger. Natomiast jeżeli potrzebujesz porozmawiać ze mną i zadać tyle pytań, na ile czasu wystarczy, to proponowałabym właśnie sesje indywidualne, do których cennik czytań znajduje się w komentarzu. Znajdziesz również w komentarzu linki do mojego Facebooka, Instagrama, TikToka, na mojego bloga, także zachęcam do zaglądania. No dobrze, przejdźmy do kart, ale przeczytam sobie pytanie. Pani Monika, chodzi tutaj o rozkład partnerski. Pani Monika i pan L. Okej. Dobrze, tutaj w jakim kierunku zbliża ta relacja? Okej. Zobaczmy. No dobrze. Patrząc tutaj w kartę, powiem tak, jeżeli chodzi o tego pana, to no pokazał mi się z takim, no nie do końca W nie do końca fajnej energii, może w taki sposób powiem. Takie to podejście, uczucia ma dość takie niedojrzałe, tak karty pokazują, dość niedojrzałe, takie na swój wiek, no nie za bardzo. Dość seksualna energia, bardzo seksualna energia mi się pokazała, troszeczkę toksyczności również. Natomiast u Ciebie pokazują mi karty, że zbyt wiele od siebie dajesz. To jest taka moja uwaga, że zbyt wiele od Ciebie idzie ta energia taka właśnie dawania. Dajesz. Ty tak jakbyś tutaj inwestowała w tą relację bardziej niż ten mężczyzna. On tak trochę no, trywialnie podchodzi do tego i jest no, odwrócony tak naprawdę. Co mi się pokazuje na tą relację? Dużo iluzji mi się tutaj pokazało również. Dużo iluzji, taka przyblokowana energia też, troszeczkę jakiegoś lęku. Co prawda mężczyzna ten, odnoszę wrażenie, że tak jakby wywołał duże zmiany w Twoich emocjach. Nie wiem, czy pokładasz duże nadzieje tutaj, jeżeli chodzi o tą relację. On... Powiem tak, to się będzie rozwijało do pewnego momentu, tu są jakieś ograniczenia, do pewnego momentu to się będzie rozwijało, po czym jest całkowite odcięcie. Dlatego, że tak jakby na Twojej drodze może stanąć zupełnie ktoś inny. Ktoś inny, ktoś starszy, może być ktoś starszy, bądź z takim bardziej poważnym podejściem do życia, bo odnoszę wrażenie, że ten mężczyzna nie do końca ma takie poważne podejście. Może być tak, że on pokazuje zupełnie co innego, ale w środku to taki jakby duży dzieciak jeszcze. I szczerze to ja nie do końca widzę tą relację. No mówię, to jest dużo iluzji, dużo złudzeń. I mam wrażenie, że to ty sama sobie to gdzieś poniekąd fundujesz, bo patrzysz na tego mężczyznę tak jakby trochę przez różowe okulary i nie do końca widzisz taki prawdziwy obraz, jaki on jest. Ja nie mówię, że to jest taki zły, zły człowiek, ale troszeczkę tak jakbyś go idealizowała. I tak jak powiedziałam, inwestujesz zbyt dużo. Inwestujesz w coś, co nie jest w moim odczuciu takie jakby no może prawdziwe jakieś, nie widzę tutaj, żeby to szło w stronę związku. To nie są karty związkowe. Może ty masz takie odczucie, ale tutaj tak jakby ten mężczyzna ma zupełnie inne podejście do tej relacji i tutaj rzeczywiście mi się pokazuje jakby jego wycofanie się, jego oddalenie się, jego odwrócenie się plecami do ciebie. Być może za dużo od siebie dajesz, zbyt dużo inwestujesz, zbyt dużo nadziei pokładasz, jeżeli chodzi o tą relację. Tak bym powiedziała. Także zastanów się, może zmień nastawienie. Zmień nastawienie. Pamiętaj, żeby twoje potrzeby też były zaspokajane. Nie tylko tej drugiej strony. Nie tylko, że ty będziesz cały czas dawać, a ta druga osoba będzie brała i później możesz poczuć takie właśnie gdzieś wycieńczenie emocjonalne, energetyczne. Ja jeszcze położę dodatkowy rozkład kart. Zobaczmy, w jakim kierunku to zmierza. Ja nie widzę tutaj, żeby z tego był jakiś związek. Tutaj rzeczywiście nie, tutaj jest za dużo jakichś takich niejasności, iluzji, jeżeli chodzi o tą relację. Tak energetycznie oczywiście to wygląda. Nawet jeżeli tego nie czujesz jeszcze. Tak, tutaj ja nie widzę, żeby z tego mógł być jakiś związek, taki poważny związek. Dziękuję za Twoje pytanie i dziękuję za cierpliwość tak naprawdę. Także wszystkiego dobrego Ci życzę i pozdrawiam. I kolejne pytanie mam tutaj od Pani Ani. Pani Ania również pyta o związek, jak się potoczy moja relacja, która trwa już pół roku z K. Okej, zobaczmy. Zobaczmy, jak dalej się potoczy relacja pani Ani. Co dalej z tą relacją? No pozamykana Pani jest. Pani Aniu, <clears throat> powiem tak. Odnoszę wrażenie, bo wyszła mi Pani w takiej karcie, no właśnie, tak jakoś mało radości mi się pokazuje. Tutaj taka kobieta, która no dużo w swoim życiu przeszła i tak jakby boi się otworzyć na coś nowego. Tak, Pani pisze, że jest Pani z tym mężczyzną pół roku, że się spotykacie.
Ale tak naprawdę mało otwartości od Pani tutaj widzę. I jeżeli tak to będzie wyglądać, to to idzie w stronę zakończenia. Wie Pani co, ja jeszcze zobaczę, co ewentualnie mogłaby Pani zrobić. Co można by było tutaj zrobić z tą relacją. Rady. No tak, no co mi się pokazuje? Energia braku mi się pokazuje, tak jakby Pani wychodziła, która bardzo ogranicza, która zatrzymuje Panią. Energia braku. Wie Pani co? Dużo nerwowości. Pani Aniu, co karty pokazują? Te sytuacje, które Pani miała w swoim życiu, to, co Pani przeszła, to jeżeli ktoś Panią zranił, to należy odejść od tego. Odejść od tego, poodcinać się rzeczywiście, bo będzie to negatywnie wpływało na każdy kolejny związek, niezależnie od tego, z kim Pani będzie tworzyła ten związek. To tak jakby, tak pokazują karty, tak w moim odczuciu to wygląda, że na każdy kolejny związek będzie to miało jakiś taki wpływ negatywny. Tutaj trzeba się odciąć, zostawić to, co było. Zostawić to, co było i skupić się na tym, czego Pani pragnie. No takie jakby jakieś lęki, jakieś poczucie strachu tutaj, co by było, gdyby mnie zostawił na przykład, tak? Gdzie fajnie się układa i chcę, żeby tak to trwało. To jeżeli jest dobrze, to skupić się na tym, że jest dobrze, a nie na tym, że Boże, jest dobrze, ja się boję, żeby się nie skończyło, bo w momencie, kiedy będzie Pani skupiała uwagę właśnie na tym, że ja nie chcę, żeby się skończyło, to to się skończy. Bo to, na czym skupiasz uwagę, to przyciągasz do siebie, tak? Także tutaj skoncentrować się na wszystkim tym, co jest pozytywne, na wszystkim tym, co wpływa korzystnie na związek. Także ja oczywiście życzę Pani wszystkiego dobrego. Zapraszam na prywatne konsultacje. Dziękuję, kochani, za uwagę i do następnego razu.